Leci.
Z tego miejsca opowiemy coś więcej o naszym kanale. Będzie to ekstremalne doznania na pewno, będzie morsowanie, będą głodówki w lesie, noc w lesie, będzie budowanie schronów w lesie, będzie chodzenie i bieganie na boso w lesie, będzie też bieganie po miastach polskich, może też europejskich z polską flagą, rozmowa z ludźmi, relacje na żywo z naszych wypadów. Pierwszy wypad już w niedzielę jedenastego stycznia. Śledźcie nasz kanał i czekajcie.
Urywam. Siemanko, z tego miejsca chciałbym wam pokazać, jak panować nad własnym ciałem, jak podnosić ciężary masą własnego ciała. I co? Startujemy z tym, nie? Coś, jakiś zalążek tego może pokażę. Teraz będą brzuszki ala nietoperz, głową do dołu.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć.
I jak widzicie, bez rozgrzewki nie jest wcale to takie trudne, także polecam praktykować i widzimy się w następnym filmiku. Elo!
A z tego miejsca opowiemy Wam, jak przetrwać w lesie, jak czerpać energię, siłę z lasu, jak obcować z przyrodą, jak medytować, jak oddychać, jak,
Jak wyciszyć swoje ciało i umysł.
jak patrzeć w słońce wtedy, kiedy jest delikatne, kiedy koi, kiedy tak naprawdę promienieje naszym światłem takim, które jest nasze naturalne i prawdziwe.
Dostrzec tą przyrodę wokół nas, nas otaczającą, której na co dzień nie dostrzegamy i łapać te momenty.
I dlaczego warto chodzić na boso właśnie w po lesie.
Czekajcie, będzie tego więcej. Pozdro. Chyba tyle, nie?